Halo, więc halo. Witamy serdecznie. Dzisiaj trochę ogarniemy tu, tak? Tak? Tak, będziemy odkurzać? Staubsaugen? Ja? Ż? Nie? Dobra, to będziemy odkurzać. Coś tam się porobimy. Sprzątniemy łazienkę, ogólny bałagan. Trzeba pranie posprzątać. No i zabieramy się za robotę, tak? Tak, Kaspi?
Tak.
A potem będziemy kalendarz otwierać, tak? Jak posprzątamy. Dobrze?
Tak.
Tak. Dobrze, to zapraszamy do oglądania. No i tak, musieliśmy trochę inaczej zareagować, bo Kaspi już chciał otwierać kalendarze, tak? Tak?
Tak.
Tak. I trochę się denerwował i musimy trochę tą opcję przełożyć. Najpierw otworzymy kalendarze, potem troszkę posprzątamy, tak? Tak, Kaspi?
Tak.
Dobra, to dzisiaj mamy osiemnasty. I Kaspi szuka numeru osiemnaście. Gdzie jest osiemnaście? Szukaj. Tu? Tak? Dobra, mamy numer osiemnaście. Kaspi znalazł. I co tu mamy? Płyn do kąpieli. Patrz. Pianka. Piana do kąpieli. Tu. Zobaczcie, z Balei. Jak pachnie? To wąchaj. Trzy? Ja? Teraz tak. Teraz otwiera Kaspi u siebie numer osiemnaście. Gdzie jest numer osiemnaście? Tu?
Tu.
I co tam masz? Pokaż. No to, ale co?
H.
H, R, bo. To są żaby. Ż, ż, żaby. Żaby, tak. Tu? Proszę. Dla ciebie. Eee, jeszcze nam... O kurde. Jeszcze nam został kalendarz herbatkowy. I mamy w kalendarzu herbatkowym dzisiaj jaką? Green Energy. Green Energy, czyli zieloną herbatę. Zieloną herbatę do wypicia na wieczór. Jeszcze nam trochę herbaty zostało.
Także będzie jeszcze do losowania. Mamy dwadzieścia cztery herbatki w tym, więc dzisiaj mam osiemnasty, jeszcze zostało ile? dziewiętnasty, dwudziesty, koło sześciu. Także już więcej niż półmetek przeszliśmy. I mamy jeszcze historyjkę. Historyjkę z Tildą. Z Tildą. I Tilda jest u e, Septimusa. Także znowu kogoś odwiedziła. Tak? Tak, Kaspi? Tak. Dobra, to lecimy, bierzemy się za sprzątanie. I tak, pranie już poskładane. Bierzemy się za sprzątanie tejże łazienki. Trochę jest tu roboty, ale na szczęście mam sagrotan. I tym sagrotanem będę wszystko tu myć fajnie. No i potem jeszcze lustro. Ten akurat się dobrze sprawdza, jest bardzo, bardzo wydajny. Można powiedzieć, co tydzień myję swoje lustra, okna, wszystko inne. Znaczy, no, co tydzień okien nie myję, ale e, wszystko inne i bardzo wydajny jest ten płyn. Także już mam, nie, nie wiem ile go mam, ale jest mega wydajny. I dobrze czyści, nie pozostawia smug. No i to jest dobre w przypadku, no nie wiem, szkła jakiegoś, czy nawet yy, tutaj tych baterii, yy, żeby to fajnie wyszorować, bo wiadomo, osad się robi. Osobiście mydło używam tylko w płynie, ale jeśli chodzi yy, pod prysznic, to używam, wiadomo, tych żeli pod prysznic i yy, nie robi się ten osad. Używając nawet kul do kąpieli, one powodują to, że yy, jak się kąpiesz, to nie osadza się ten osad na, tych, yy, na tym randzie, także trochę mamy do roboty.
Teraz stopniowo lecimy tutaj z tym lustrem, zobaczcie tam, bo tam jest dość tak do poukładania, także e, lecę z tym sprzątaniem na lustrze.
I tak, to już koniec dzisiejszego odcinka. Och, trochę się narobiłam, ale tak, e, podłogi pomyte, także już właściwie na święta mam zrobione. E, co mogę powiedzieć? Jak będziemy wyjeżdżać, to przynajmniej zostawię czyste mieszkanie. E, w zasadzie idziemy w przyszły piątek, ale e, jeszcze przedtem się raz przejdzie odkurzaczem. Z reguły robię tu podłogi, y, myję raz na dwa tygodnie, więc jest, więc jest ok. Coś tam <laughs> spadło w tle, ale muszę za chwilę powiesić, bo mi się taka macka odkleja ciągle i po prostu nie wiem, jak ją tam zahaczyć. W każdym razie wszystko ogarnięte. E, jeszcze w tym tygodniu będę inne rzeczy ogarniać. Także jeśli Wam się podobało, subskrybujcie, lajkujcie i do następnego zobaczenia. Cześć!